Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla lwów na styczeń 2023 roku. Rozkład będę robiła z talii Millennium Tot Tarot. Jeszcze troszkę potasujemy i zobaczymy, co tutaj dla lwów będzie chciało się pokazać na styczeń. Super. I zaczynamy. W przeszłości 9 denarów. Pięknie. Teraźniejszość głupiec. Przyszłość 5 mieczy. Karta rada paź mieczy. Środowisko, otoczenie paź buław. Trudność arcykapłan. Jak poradzić sobie 4 denary. Wynik rada 4 kielichy, pod spodem królowa denarów, 5 kielichów. Wyraźnie coś widzicie, jest jakaś strata emocjonalna, ale na poziomie tutaj tych denarów, czyli komfortu, nie ma tutaj zagrożenia, tak? Wasza pozycja jest dobra. Dobrze, zaczynamy od przeszłości, 9 denarów. Energia, która właśnie mówi, że po prostu jesteście samowystarczalni, dajecie sobie ze wszystkim radę, możecie na sobie polegać, nie wieszacie się na nikim, tak? Więc jest to bardzo fajna taka samodzielna właśnie energia, niezależna bardzo. I mamy to w przeszłości. Natomiast w teraźniejszości pokazuje się głupiec. O, jeszcze nie powiedziałam, że jedną, nie wiem, czy powiedziałam, czy nie, ale jedną kartę wylosuję z talii proś, a będzie Ci dane. Dobrze, wracamy do czytania. Więc w teraźniejszości głupiec, więc raczej tak, to będzie głupiec, tak. Więc prawdopodobnie jakaś tutaj okazja wejścia w coś nowego, w coś, co nie wiadomo, czy przyniesie Wam korzyść, czy nie. No, trzeba tutaj zaryzykować. No, może być tak, że nie będzie się opłacało, ale myślę, że zawsze wychodząc właśnie naprzeciw jakiemuś wyzwaniu, zawsze czerpiemy jakąś lekcję, tak? I ona nas przybliża albo pokazuje nam właśnie to, czego pragniemy, tak? Więc ja bym mimo wszystko zaryzykowała, bo może być to coś naprawdę fajnego, a jeżeli nawet nie, to myślę, że i tak pokazuje to, czego chcecie, jaką drogą iść, co w przyszłości zmienić i tak dalej. Dobrze, w przyszłości natomiast 5 mieczy, więc tutaj jakaś trudna rozmowa może być, możecie się troszeczkę pokaleczyć wzajemnie, mogą być rany, więc też trzeba mieć świadomość tego, tak? Jeżeli właśnie wypowiadamy takie słowa, że to może się bardzo różnie skończyć. Karta rada jest tutaj paź mieczy. I z jednej strony bym powiedziała, uważajcie na tego pazia mieczy w sobie. Starajcie się go okiełznać. Bądźcie ostrożni. A z drugiej strony, myślę, że też jest i druga wersja, jeżeli ktoś właśnie przekracza jakieś granice i trzeba w końcu się postawić, tak? Trudno, czasami trzeba coś stracić, żeby więcej po prostu więcej, żeby skorzystać, tak? W przyszłości. No nie można też pozwalać na to, że ktoś właśnie będzie nas obrażał, czy będzie nas w jakiś tam sposób wykorzystywał. Więc to zależy, tak? Czy ktoś to robi i jest to takie nagminne i po prostu już nie wytrzymujecie i stawiacie granice, czy po prostu jest to taka jakaś bezsensowna pyskówka, tak? Więc tu wtedy bym uważała na tego pazia mieczy i czasami możecie coś chlapnąć, a tak naprawdę czy ktoś wcale nawet tak nie myśli, tak? Tylko to jest taki impuls, którego się później bardzo żałuje, a jednak rany zostają. Więc brać trzeba odpowiedzialność za to, co mówimy. Dobrze. Środowisko otoczenie pokazuje się jako paź buław, więc tutaj dużo takiej chęci poznawania, wchodzenia w różne tematy, duża ciekawość, optymizm i lekkość, tak? Więc tutaj myślę, że ta osoba jest bardzo też taka Skłonna do wchodzenia właśnie w nowe, ciekawe tematy, tak? Taka żywiołowa, ruchliwa. Więc tutaj mamy tego typu energię. Taka chęć poznawania, doświadczania i no, radosna ta energia jest bardzo. Jako trudność pokazuje się arcykapłan, może jakieś wartości, może jest jakaś osoba, która narzuca nam coś. Czy my jesteśmy tą osobą, która narzuca. I z tym jest po prostu problem, tak? Z tą hierarchią, że na przykład uważamy się, że jesteśmy najważniejsi i to, co mamy do powiedzenia i nasze wartości są najważniejsze i najlepsze. Albo jest właśnie taka osoba i z nią jest problem. Też mogą być problemy właśnie małżeńskie, tak? W małżeństwach. Więc tutaj mamy tego typu problem, jak pokonać 4 denary. No nie stawiać murów, tak? Jeżeli będziemy stawiać mury, będziemy stać bardzo mocno przy swoim, nie będziemy dopuszczać nikogo, czy ktoś nie będzie nas dopuszczał, to nic z tym nie zrobimy. Więc tutaj odpowiedzią jest elastyczność, tak? Żeby nie być takim skostniałym. I myślę, że wtedy byłoby dobrze, tak? No mamy tutaj jeszcze 4 kielichy, wynik rada, czyli brak przepływu takiego emocjonalnego. Więc myślę, że jeżeli właśnie też się z tym nie uporacie, to na pewno tego przepływu nie będzie. Tak samo ta piątka mieczy. Więc to może być i wynik, i rada, tak? Wynik też, jeżeli właśnie ktoś przekracza jakieś granice, też nie będzie tego przepływu emocjonalnego. Oczywiście też, jeżeli nic nie zrobicie, tak, i będziecie stawiać te mury, tego przepływu też nie będzie, więc pamiętajmy o tym. A tutaj woda jednak lubi płynąć, lubi jak się przelewa, tak jak w asie kielichów. Dobrze, jeszcze coś dobiorę Wam do tej czwórki dla lwów. Dobrze, co my tu jeszcze mamy? 7 buław. No, uda Wam się obronić swoje, jakby nie ucierpicie, tym bardziej, że tam też była królowa denarów. Mówiłam, jeżeli chodzi o Wasze bezpieczeństwo, to nic to nie zmieni. Jest ta piątka też denarów, czyli też takie koncentrowanie się na tym, co jest złe, co nie wychodzi, a zamiast na tym, ile fajnych rzeczy zrobiliście, tak? Tutaj właśnie to idzie w przeszłość. Do przeszłości to 9, ta sprawczość i to poczucie, że jesteście bardzo sprawczymi osobami i dużo już osiągnęliście. Więc tutaj skoncentrowanie się na tym, co nie wyszło. Jakieś nowe tutaj informacje też będą do Was przychodzić, albo Wy będziecie wypuszczać, ale też jest ta arcykapłanka, więc jest też no wszystkiego albo Wy nie mówicie, albo ktoś Wam nie mówi, tak? Jakieś są tajemnice i będzie trzeba się po prostu bardziej intuicyjnie w tym temacie po prostu poruszać. Dobrze, zobaczymy jeszcze, tak jak powiedziałam, jeszcze jedna energia stali, proś, a będzie Ci dane. I zobaczymy, co tutaj jeszcze dla lwów, jakieś dopowiedzenie tutaj. O, jaka piękna dziewczynka między kwiatkami, proszę. Super. Zobaczymy, co tutaj będzie. Stoję na krawędzi nacierających myśli. Tak jak wszystkie Twoje doświadczenia od dnia narodzin w fizycznym ciele po dzień dzisiejszy zakończyły się tym, kim teraz jesteś. Tak wszystko to, co zostało kiedykolwiek doświadczone przez wszystko, co jest zakończone wszystkim, co teraz posiadasz w fizycznym doświadczeniu na planecie Ziemia. Więc bardzo ważne są właśnie te wasze doświadczenia, tak? Od dnia narodzin one nas kształtują, tak? Po dzień dzisiejszy. Właśnie to, jak myślimy, jak to wszystko przetwarzamy. Więc to wszystko bardzo chłoniemy, tak? Jak od małego dziecka to chłoniemy do momentu, tak? W którym jesteśmy i tym tak naprawdę jesteśmy, więc starajmy się, żeby chłonąć dobre rzeczy, żeby jak najwięcej właśnie korzystać i dobrej energii mieć w sobie. Tak, więc to jest tego typu tutaj macie poradę, tak? Na to zwróćcie uwagę, zastanówcie się, zatrzymajcie się. Dobrze. Tak wygląda czytanie dla lwów na styczeń 2023 roku. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, a ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!